Witam, z tej strony ilidans zero jeden, twój motoryzacyjny głos w twojej piwnicy. Wiem, że brzmi jak motobieda, ale mam to w dupie i uwielbiam jego styl recenzji, więc taki będzie. Jeśli masz o to ból dupy, to wyłącz ten materiał i idź grzecznie grać w swojego zasranego Need for Speed Worlda i wyjmijcie kija z dupy. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Dlaczego podjąłem się tej recki? Otóż jakiś ćpun uważa się za pępek wszechświata i że robi przezajebiste recenzje, ale prawda na temat wiarygodności jego testów była zgodnie inna. Zrobione na kolanie i praktycznie bez żadnej wiedzy na temat testowanego wozidła. Więc postanowiłem podjąć wyzwanie, że zrobię lepsze. Oto Ford Lotus Cortina M K jeden z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Wróć kurwa, nie to ujęcie. <clears throat> Oto Ford Lotus Cortina M K jeden z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Więc bez zbędnego pierdolenia przejdźmy do testowanego samochodu. Samochód, na którego widok przypomina ci się Fiat sto dwadzieścia sześć P i radzieckie Wołgi. Auto idealne dla ruskiego Sebiksa, który ma ochotę półpierdalać laczka przed remizą. Tylko ten samochód był w swoich czasach nowoczesny, a nie co zrobiło F S O ze swoją przestarzałą przejściówą już w dniu premiery kilkanaście lat później. Najpierw trochę o historii tego wozu. Historia tego samochodu rozpoczyna się w sześćdziesiątym pierwszym roku, gdy Colin Chapman chciał zbudować własne silniki dla Lotusa. Głównie dlatego, że jednostka Coventry Climax była bardzo droga. Szansa Colina Chapmana pojawiła się, gdy zlecił Harry'emu Mundy, bliskiemu przyjacielowi i projektantowi silnika Country Climax i redaktorowi technicznemu Autocar, zaprojektowanie wersji Twin Cam silnika Ford Kent. W końcu pojawiły się jednostki o pojemnościach dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem centymetrów sześciennych i tysiąc trzysta czterdzieści centymetrów sześciennych, ale w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Ford wypuścił silnik sto szesnaście S z pięcioma łożyskami o pojemności tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych i skupił się na wyłącznie na nim. Keith Duckworth z Cosworth odegrał ważną rolę w tuningu silnika. Pierwsze pojawienie się silnika miało miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku na torze Nürburgring w Lotos dwadzieścia trzy kierowanym przez Jima Clarka.
Niemal natychmiast po pojawieniu się silnika w produkowanych samochodach Lotus Elan zastąpiono go jednostką o większej pojemności, otwór osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt pięć milimetrów, co daje tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem centymetrów sześciennych. Miało to na celu zbliżenie samochodu do klasy pojemności jeden przecinek sześć litra w sportach motorowych. Typ dwudziesty ósmy lub Lotos Cortina lub Cortina Lotus, jak lubił to nazwać Ford, został wprowadzony na rynek w sześćdziesiątym trzecim roku. Ford dostarczał dwudrzwiowe karoserie Cortiny i zadbał o cały marketing i sprzedaż samochodów. Natomiast Lotus wykonał wszystkie mechaniczne i kosmetyczne zmiany. Najważniejsze zmiany polegały na zainstalowaniu silnika o mocy tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem centymetrów sześciennych, dając sto pięć koni mocy, oraz tej samej skrzyni biegów o zbliżonym przełożeniu co Elan. Tylne zawieszenie zostało radykalnie zmienione, a do drzwi, maski i bagażnika zastosowano lekkie panele ze stopów. Lekkie obudowy zostały także zamontowane do skrzyni biegów i mechanizmu różnicowego. Wszystkie samochody fabrycznie Lotos były pomalowane na biało z zielonym paskiem, choć Ford zbudował kilka to wyścigów na czerwono, a jeden klient miał ciemno-niebieski pasek z powodu, bo miał ból dupy o przesąd co do zieleni. Auto o dziwo nie jest spasowane stopami, a nawet łokciami. Normalnie wyśmienicie. Wygląd jak na tamte czasy był według mnie dość typowy. A jak w środku? Dość dużo miejsca i ciekawie wyposażone wnętrze. Kiera z drewna, dokładne zegary pokazujące na przykład ciśnienie oleju czy temperaturę wody. Standardowo montowana czterobiegowa skrzynia biegów. Tutaj ktoś mądry wstawił pięciobiegową, którą zmiana biegów przypomina mieszanie w gównie. Z tyłu szału nie ma, ale za to są sprężyny zamiast resorów piórowych. Zawsze na propsie. Zaś przy wsiadaniu z tyłu nóg nie upierdala i prawdopodobnie wysoki też się tam zmieści, gdyż jestem średniego wzrostu. Fotele wygodne jak babcina kanapa. Zanurzasz się w niej i pędzisz w rytm hardbassu. Tak, mocno przypomina typowe ruskie dresowozy, ale to tylko szczegół. Zresztą to jedyne auto w tej grze, które wygląda, jakby powstało na wschodzie, a nie w Wielkiej Brytanii. Czas na jazdę. Na początek zasady testu. Wybraliśmy most na południu mapy. Każdy test będzie się odbywał od startu do mety. Będziemy mierzyć prędkość, jaką osiągła w chwili przekraczania linii mety oraz czas, jaki jest wymagany do przejazdu oraz w jakim czasie przejechał dany pojazd. Na początek test bez żadnych ulepszeń mechanicznych.
Голый, голый, колбасер, бочка бас, бочка бас, бочка бас, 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 бочка бас, бочка бас, бочка бас, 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 бочка бас, бас, бочка бас, бас, бочка бас, бас, бочка бас, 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 голый, голый, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый, колбасер, бочка бас, колбасер,
Teraz porównamy z wersją stuningowaną w tryb maksymalny, optymalny.
голый, голый, колбасер, бочка бас, колбасер, бочка бас, бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый, колбасер, голый. А мне мама говорила, колбасеры это сила.
Widać dość średni przyrost mocy, ale skrętność tego pojazdu znacząco się poprawiła. No ale nie jeździ jak to i na kołach. Jak na przykład Viper. Jeśli myślisz inaczej, to spróbuj nim wykręcić na długim czterdziestopięciostopniowym zakręcie na pełnej kurwie bez zajebania w bandę, bez puszczania gazu i bez hamowania. Tym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Nie zapominajcie o wbiciu na mego Discorda i nie zapominajcie o zostawieniu suba na kanale. Za mikrofonem ilidans zero jeden, a za nagrywanie odpowiadał Origami. Dziękuję.
Колбасер, бочка бас, бас, колбасер, бочка бас, колбасер, голый, голый, колбасер.